Cześć chłopacy i dziewczyny, z tej strony Ima, witajcie na kanale. Dzisiaj po pewnej troszkę dłuższej przerwie mam dla Was kolejny film z cyklu Bohaterowcy Rosieni i co ciekawe, są to dwie bitwy, w których Rosieni zdobył ten sam gracz. Kolega Kowal kreska ski osiemdziesiąt pięć, serdecznie gratuluję. I będziemy mogli zobaczyć bitewkę na japońskim czołgu średnim czwartego tieru Chi-He i radzieckiej premce siódmego tieru I S dwa Berlin. Na początek Chi-He, ktoś powie, no dobra, czwarty tier, niski tierek, po co to takim grać i w ogóle, co to nam zmienia? A ja powiem tak, łatwo zrobić Rosjanina na czwartym tierze, niskim tierze, okej, zrób. I z reguły w takiej sytuacji rozmowa się kończy, bo rozmówca znika zupełnie. No ale okej, wracamy do bitwy, a znaczy zaczynamy do, w bitwie i jedziemy. Kolega grając Chi-He jedzie sobie na mapie Fort Rozpacz, troszkę w prawo. Gramy na niskich tierach, pamiętajcie, więc o jakiejkolwiek taktyce tutaj trudno mówić. Można wykorzystać swoje umiejętności, jeśli jesteście dobrym graczem, natomiast generalnie są to tiery takie do chillowania, szczególnie dla tych bardziej zaawansowanych graczy. No ale kolega postanowił tutaj się troszkę rozerwać, prawdopodobnie i zagrał sobie bitewkę. Stanął za krzaczkiem, no i czeka na to, co się wydarzy w bitwie. Zresztą, zobaczcie, charakterystyczna sytuacja na niskich tierach, że trzy cztery czołgi ładują się w ten sam krzaczek i wszyscy kampią i czekają na tego, który wyjedzie nieszczęśnika, żeby móc oddać kilka pestek. Tam trzech kolegów pojechało w drugą stronę, właśnie tam zdaje się teraz będzie się przemieszczał nasz bohater, żeby zobaczyć, co też się wydarzy. A tu, patrzcie, napatoczył się P Z cztery G, który wyjechał na środek dość mocno i zebrał kilka pestek. Zobaczcie na jego pancerz, jest całkowicie czerwony dla kolegi. Próbują się wbić w wieżę troszkę, tu się nie udało, ale będziemy grać dalej. I zobaczcie też, że kolega gra na losowaniu plus jeden, czyli gra na piątki, na czwórce. Tym bardziej takie Rosjanki cieszą, bo wtedy trzeba się wykazać w większym stopniu umiejętnościami niż tylko mieć dużo szczęścia. Ok, kolega przemieszcza się w tej chwili w środek mapy. Tutaj się dzieje troszeczkę, jest T jeden Heavy, Matilda. Oba czołgi bardzo twarde, szczególnie dla Chi-He, który no nie grzeszy jakąś rewelacyjną penetracją, będzie się pewnie musiał czymś wspomagać, ale zobaczymy. Nie, kolega nie strzela z golda, no ale troszkę tutaj nam ta gąsienica przeszkodziła i znowu rykoszet. Zobaczcie, T jeden Heavy grając przeciwko czołgom niższego tieru jest w stanie odbijać nawet tyłem, bokiem. Kolejny ding, magia, magia tego pancerza, ale z drugiej strony, no jak mówię, kolega gra tutaj na plus jeden, w związku z czym no nie, nie jakoś szczególnie mnie to nie dziwi, a T jeden Heavy jest czołgiem w tej chwili i kolejny ding, masakra, można powiedzieć. A T jeden Heavy jest czołgiem, który w tej chwili jest takim metatankiem, jeśli chodzi o ciężkie czołgi na piątym tierze. Ma taką rolę jak kiedyś K W jeden, czyli świetny pancerz, dobre działo, jest praktycznie nie do ruszenia dla wielu czołgów, w związku z czym wielu graczy nim gra. W G co jakiś czas robi coś takiego, że wprowadza jakiś czołg, który jest lepszy niż inne i zobaczcie, tutaj już mamy drugiego fraga. Troszkę się zagadałem, a tymczasem T jeden Heavy został właśnie wyeliminowany przez naszego kolegę, który w pewnym momencie zaczął się oczywiście wbijać w niego, no bo nie ma czołgów, których nie można przebić. Lecimy dalej, tutaj ta Matylda teraz też już taka nadgryziona dość mocno. I zobaczcie, kolega cały czas gra A P kami, trzeci frag jest, nie przełącza się na golda, a mógłby, co świadczy o tym, że Wie, gdzie strzelać, wie, gdzie celować i też ten jego celownik jest dość dobry. Crusader. Crusader weszło ładnie, kolejny strzał i Crusader jest na hita. Zdążył się jeszcze odgryźć i tu mamy już nadgryzionego Valentina, dość mocno. Widzę, że na niego kolega właśnie jedzie. Przymiarka i weszło. I cztery, cztery H P. Valentine również na ogrysku. Dwa czołgi, zobaczcie, na ogrysku. W boczek siadło. Mamy czwartego fraga. Jeszcze trzy, a tymczasem zrobiło nam się dwa na trzy, czyli kolega został tylko z drugim kolegą z drużyny i muszą się obijać z trzema czołgami przeciwnika. Na szczęście jeden jest już nadjedzony bardzo mocno, ten, ten Crusader, w związku z czym będzie łatwym celem, ale dwa czołgi pozostałe wciąż jeszcze walczą. Tutaj Sztuk ładnie podjechał, strzelił się w Leoparda, właśnie kolejny strzał w Leoparda, ale Leopard jest niebezpiecznym czołgiem dla Chi-He, bo przy swoim magazynku byłby w stanie go bardzo mocno poszatkować. No może nie zdjąć jeszcze, bo tu jest ponad trzysta hapsa, ale jednak no, sprowadzić prawie że do zera. Więc trzeba bardzo, bardzo ostrożnie z nim tutaj i zobaczymy, co się będzie działo dalej. Schował się, a jest, jest, wyświetlił się Leopard. Teraz takie jego polowanie, zobaczcie, dwóch przeciwników, dwóch graczy z przeciwnej drużyny nie robi nic, gdzieś się zupełnie pochowało, bez sensu. I jest, ładnie weszło w przód. No tu niestety teraz ten magazynek, tak jak mówiłem, troszkę porobił, ale kolega już przełączony na golda, żeby mieć pewność, że go wyeliminuje, zdjął i mamy Crusadera, który zdążył jeszcze strzelić i nieszczęśnik dwa razy zapodał i teraz wyjechał bez sensu. Chciał dokończyć naszego bohatera, sześć fragów już jest, pouszkadzone wszystko co możliwe, już oczywiście naprawione, ale mu się to nie udało. I teraz mamy ostatniego przeciwnika, T sześć E jeden Grizzly, też dość twardy czołg czwartego tieru, w związku z czym będzie z nim zabawa, no bo trzeba go będzie wydoić, a Hapsa ma na full, przynajmniej pięć strzałów będzie potrzebne, żeby go zdjąć. Jest jeszcze z nami teammate, gracz z drużyny, ten Sztuk, który sobie pojechał na bazę, nie wiadomo po jakiego grzybka, stara się wywierać presję, ale to nie jest chyba najlepsze rozwiązanie w tej przypadku, bo objeżdżając tego T sześć E jeden z dwóch stron można by go było troszkę poddoić. Prawdopodobnie jeden gracz będzie musiał zejść, ale dałoby się ten czołg niszczyć. No i zobaczymy, co się teraz będzie działo. No na razie jest zabawa w chowanego. T sześć jeden jest niezbyt szybkim czołgiem, więc kolega wykorzystuje tutaj odrobinę lepszą mobilność. Ucieka przed nim, chce sobie go tak ustawić, żeby być w stanie strzelić i równocześnie uciec, odjechać. To jest taka technika, jeśli zostajecie jeden na jeden, macie zasłonę i przeciwnik ma więcej H P od was, nie możecie wdać się w nim wtedy w żadnym wypadku w rozwałkę, bo zawsze może jakiś strzał wejść, nawet jeśli macie dobry pancerz, jakiś hajek nieszczęsny czy jakiś inny gold. W związku z czym musicie się tak ustawiać, żeby przeciwnik jechał za wami, tak jak tu kolega to właśnie robi, i równocześnie, żebyście byli w stanie uciekając, chowając się, strzelić raz, oddać pestkę i się natychmiast schować. W ten sposób można bardzo często przeciwników wydoić prawie że do zera. O, tutaj jeszcze kolega zdążył z przeciwnej drużyny zebrać pestkę od Sztuga. No i Sztug oczywiście zeszedł, tutaj nieszczęsne odbicie od gąski, bo weszło za zero, ale z detrakiem, no tu już niestety po detraku. No i teraz jest, potrzebne są jeszcze trzy strzały. O właśnie, kolega robi to, co mówię, strzela i natychmiast się wycofuje, cofa się, cofa się, cofa się, żeby uciec. Nie zdążył niestety, ale ten strzał mu teraz dosyć polosowało i udało się, jest siódmy frag. Mamy bardzo fajną Rosjankę.
tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt, bardzo dobry wynik na czwartym tierze, więc tutaj świetnie. Oczywiście siedem fragów, bardzo ładna bitwa, gratuluję koledze i przechodzimy do kolejnej bitwy w jego wykonaniu. I S dwa Berlin, również bardzo ciekawy czołg. Jak bardzo nie lubię radzieckich czołgów i nimi praktycznie rzecz biorąc nie gram, to ten należy do jednego z trzech czołgów, które lubię bardzo, bardzo. To jest oprócz T pięćdziesiąt cztery L T W i K dziewięćdziesiąt jeden właśnie I S dwa. Uważam, że z tej linii radzieckich czołgów ciężkich siódmego tieru chyba naj-, najprzyjemniejszy czołg w grze. Ja osobiście bardzo go lubię, gra mi się nim przyjemnie, od czasu do czasu sobie bitwę pykam. Ale przechodzimy teraz do bitwy. Kolega jedzie w prawo, w stronę medów. Drużyna się splituje dość mocno, zobaczcie. Część graczy pojechało sobie w stronę mordowni D, część graczy pojechało sobie tutaj w stronę medów. Plus jest taki, że kolega gra na topce, gra na siódmym tierze blisko szóstym, więc będzie miał możliwości jakiegoś odbijania i tak dalej. To mu dużo, dużo z pewnością pomoże. Tutaj Tygrys już się właśnie napatoczył. Strzał niescelowany, no niestety radzieckie czołgi ciężkie nie mają dobrych dział celnych w tym sensie, w związku z czym no to nie weszło niestety, chociaż czasami schodzą strzały nawet na rozwalonym celowniku z drugiego końca mapy, to jest, to jest magia radzieckich czołgów. W dupę Tygrysa nie zapakujemy H E K, jak widać, ale Apek weszedł ładnie za prawie czterysta. Tygrys jest zablokowany przez P czterdzieści trzy T R i ten P czterdzieści trzy T R zrobi tutaj jeszcze jakieś błędy. A no właśnie, my tu ładnie mu zapakowaliśmy, P czterdzieści trzy T R odbił raz, gdyby teraz strzeliłby go, wykończył tego Tygrysa, ale niestety znowu odbił i, i jest po P czterdzieści trzy T R. A my dokończamy Tygrysa i jest pierwszy frag. Cromwell się tu jeszcze napatoczył, przejeżdżając partyzanta walnął pestkę, ale to jest chyba wszystko, co ten Cromwell będzie w stanie zrobić, bo jakkolwiek jest to świetny czołg, świetna maszyna, to nie jest łatwo przebić I S A I S A dwa, przepraszam. Tutaj ładnie H E-czek polosował w boczek za pięćset ponad i zobaczcie, co kolega robi. Zwróćcie uwagę, jeśli nie chcecie dać się objechać wolniejszym, cięższym czołgiem czy niszczycielem, blokujecie po kącie, tak jak tutaj, tak żeby dopchnąć przeciwnika do, do, do jakiegoś budynku i nie spowodować, żeby on mógł wam wjechać na tyłek. Tak bardzo fajnie można sobie tutaj przeciwnika zablokować, nawet jeśli nie jesteście w stanie tego ze względu na prędkość zrobić. To właśnie jadąc po kącie, tak jak tu to zrobił kolega. Taki mały tipek. No i lecimy dalej. Teraz druga strona. Tam się przeciwnicy obijają z naszą, z naszymi kilkoma graczami, którzy pojechali w stronę D. Kolega Kowalski już tam pędzi, ale niestety zawodnicy spadają, spadają, bo pojechali w mniejszej ilości graczy niż, niż jest przeciwników i no, jest to co jest, po prostu są przetrzebieni. Przeciwnicy powinni bardzo szybko zraszować, jest tam ich pięciu, nasze czołgi tylko trzy, w związku z czym już w tej chwili dwa, więc powinni zostać rozsmarowani w momencie, ale przeciwnicy robią błąd, o którym wam też często mówiłem, stają sobie w miejscu, zaczynają się strzelać z tymi czołgami, co jest oczywiście daje czas reszcie drużyny na dojechanie. No i tu zobaczcie, A R L, Su już zeszło i mamy cztery czołgi na trzy. I jesteśmy w samym centrum rozwałki. No A R L powinien raczej przebić, to jest czołg, a jednak się dingnął, który ma świetną penetrację, ale nie wymierzył za dobrze i odbiło. No i mamy teraz Su do wykończenia, cztery fragi i potem jeszcze, o, dwóch przeciwników. Su szybciutko, tak jest, zeszło. No i mamy A M X-a i Bulldoga. I szczerze mówiąc, jesteśmy sami. I szczerze mówiąc, te czołgi powinny porobić naszego kolegę bez problemu. A M X jest w stanie się gdzieś tam, czając z, z, za skałką obijać. Bulldog mógłby nas objechać, ale Bulldog postanowił, że się będzie obijał od przodu, wyjechał i stoi. Strzał, uszkodzone wszystko.
I w tej sytuacji trzeba jak najszybciej ten czołg porobić. W ogóle w sytuacji, kiedy stajecie jednym czołgiem na dwa, trzy, to co trzeba robić, to obijać te czołgi w taki sposób, aby eliminować je pojedynczo. Nie strzelać do wszystkich, tylko starać się wyeliminować zagrożenie tego, który jest na najmniej H P. Jeśli jest taka możliwość oczywiście, chyba że jakiś groźniejszy czołg, wtedy w tamtego bijemy, ale generalnie usuwać czołgi pojedynczo, równocześnie się kręcić, obstawiać tak, żeby nie był w stanie, nie były w stanie pozostałe z wami bardzo za dużo zrobić. A tu mamy teraz taką sytuację, że A M X postanowił, postanowił się schować i zamiast walczyć, to się po prostu chowa. Schował się teraz za budynkiem, a kolega go goni. No i w sumie sprawa jest względnie wyjaśniona, bo ma więcej, więcej H P i ten A M X, y, moim zdaniem stoi na sytuacji spalonej. W dodatku jeszcze widać, że gracz nie ma ochoty za bardzo na walkę. Postanowił się tutaj zupełnie schować i liczy, że go nie będzie widać za budynku. No okej. No i zobaczmy, co też, co też się wydarzy. No tak, tu już zupełnie hajeczek jeszcze w tyłek. sześćset dwadzieścia pięć, zobaczcie, high roll. Takie losowanie mieć na siódemce to jest genialna sprawa i przeciwnik jest na jednego hita. Jeszcze się bardziej schował, w ogóle nie podjął walki, no kompletnie chyba jakiś nieogarnięty gracz. No i co, co my w tej chwili będziemy mogli zrobić? No tylko po prostu strzelić. Tak jest i dokończyć. Pięknie, siedem fragów, Rosieni, bardzo dobry wynik równocześnie jeśli chodzi o obrażenia, bo zobaczcie, tu jest cztery i pół tysiąca obrażeń, do tego M K, no naprawdę bardzo fajna bitwa, serdecznie gratuluję koledze Kowalski. Na koniec giveaway z okazji osiągnięcia siedemset subów. Oprócz swojego niku i serwera napiszcie w komentarzu, który z moich filmów podoba wam się najbardziej. Cześć!